Duchu Święty, przyjdź.
Duchu Święty, przyjdź.
Duchu Święty, przyjdź.
Duchu Święty, przyjdź.
Niech wiara zagości.
Nadzieja zagości.
Niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości.
Nadzieja zagości.
Niech miłość zagości w nas. Pięknie. Szczęść Boże, witam.
Szczęść Boże.
Witam siostrę Agatę bardzo serdecznie w tę piękną uroczystość zesłania Ducha Świętego. Pięćdziesiątnica, czyli 50 dni od Zmartwychwstania Pańskiego. Jest takie teologiczne powiedzenie, że Pascha ma swoje ukoronowanie w Pięćdziesiątnicy. Paschą jest Chrystus, który zmartwychwstaje i zwycięża dla nas. Pięćdziesiątnicą jest Duch Święty, który urzeczywistnia w nas zwycięstwo Chrystusa. Wyśpiewaliśmy, no właśnie, Duchu Święty przyjdź i On przychodzi do nas.
Przychodzi.
No i jak, siostro, ten Duch Święty przychodzi? Do siostry, do mnie, do Kościoła, do ludu Bożego.
Przychodzi do mnie, do siostry ze Zgromadzenia Sióstr Ducha Świętego.
Wszystkiego najlepszego.
Przychodzi, Bóg zapłać. To prawdziwe święto w moim zgromadzeniu, a Duch Święty jest wewnętrznym mistrzem, który prowadzi ucznia do prawdy. Do prawdy, który skłania go do czynienia dobra, który pociesza w bólu, który przypomina, przemienia go od wewnątrz, dając mu nową siłę i nowe zdolności. No właśnie, w Duchu Świętym mamy jakość naszego pięknego człowieczeństwa i Duch Święty tworzy jedność. Jedność, której tak bardzo potrzebujemy i o którą tak bardzo będzie zabiegał nasz nowy papież Leon XIV.
Pięknie. Właśnie papież Leon XIV, który jest też, on sam powiedział o sobie, że jest synem świętego Augustyna. No i właśnie święty Augustyn, zapytany przez pewną kobietę, o co ma prosić Boga, odpowiedział o szczęśliwe życie. Dlaczego o tym mówię? Że dzisiejsza uroczystość zesłania Ducha Świętego daje nam klucz do szczęśliwego życia, do tej żywotności, że Duch Święty daje to szczęście bez końca, bez miary. Duch Święty jest Bogiem, daje nam siedmiorakie dary. Przypominamy sobie, nie tylko z bierzmowania, ale w ogóle z katechezy, z teologii, że dar mądrości, rozumu, rady, męstwa, umiejętności, pobożności i bojaźni Bożej.
I to jest ta łaska. Duch Święty pomaga nam w modlitwie, pomaga siostrze, pomaga waszemu zgromadzeniu, które ma patrona, Ducha Świętego.
I potrzebne jest skupienie, modlitwa są nieodzowne, aby otrzymać Ducha Świętego, który jest trzecią osobą Trójcy Przenajświętszej, jest duszą mojej duszy, życiem mojego życia, istnieniem mojego istnienia, uświęca mnie, jest gościem najgłębszego wnętrza mojej osoby i aby osiągnąć właśnie dojrzałość w życiu wiary, konieczna jest ta relacja z Nim, aby była coraz bardziej świadoma, aby była coraz bardziej osobista.
O, Piękne. Duch Święty no, daje nam to życie wewnętrzne, takie mocne. I On jest tym połączeniem Boga Ojca i Jezusa Chrystusa. Papież Franciszek w jednej z homilii w domu świętej Marty powiedział, że życia chrześcijańskiego nie można zrozumieć bez obecności Ducha Świętego. Nie byłoby wtedy ono chrześcijańskie. Duch Święty uczy nas wszystkiego. Jak Jezus mówi w Ewangelii, że On będzie prosił, Ojciec w jego imię pośle innego, Parakleta. I mówi, On was wszystkiego nauczy. On wam przypomni. Ktoś powie, wszystkiego nas nauczy. To w jakim sensie? W tym sensie duchowym, że na modlitwie, jak siostra mówi, kiedy się skupiamy, Duch Święty jest w nas, On się przemieszcza. W dzisiejszą uroczystość też w kościołach śpiewamy piękną sekwencję do Ducha Świętego. Jest między innymi tam słowa padają o najmilszy z gości. Słodka serc radości, słodkie orzeźwienie.
Radości, orzeźwienie.
No właśnie, to jest ta duchowa słodycz, Duch Święty w nas. On daje orzeźwienie. On nas przynagla do tego, żebyśmy jeszcze bardziej byli bliżej Boga. No a jak zgromadzenie właśnie, jak siostry też czczą ten dzień, no bo siostry ze zgromadzenia Ducha Świętego.
Tak, symbolicznie w ten dzień odnawiamy śluby, śluby czystości, posłuszeństwa, ubóstwa. Tak symbolicznie, bo w ten dzień wypowiadamy właśnie tą formułkę, ale to jest właśnie takie świadomość naszego oddania się Duchowi Świętemu. To imię dostaliśmy od biskupa Andrzeja, który pomagał założycielce Matce Józefinie Arcucci założyć zgromadzenie. I co ciekawe, że właśnie zgromadzenie urodziło się w rok, powstało przed powstaniem wielkiej encykliki, pierwszej encykliki o Duchu Świętym, który napisał Leon XIII. Także jesteśmy w czasie, w którym Duch Święty potrzebuje, aby dokonało się to otwarcie na Ducha Świętego, abyśmy umieli otworzyć drzwi naszych serc na Ducha Świętego.
To mi tu od razu, jak siostra mówi, przypominają się słowa świętego Jana Pawła II z tej pierwszej pielgrzymki do Polski. Ja już byłem na świecie, ale to znam bardziej z przekazów, że no, niech stąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi tej ziemi, ale kiedy miał mszę o rozpoczęcie pontyfikatu, mówił: otwórzcie na oścież drzwi Chrystusowi. I też potrzebujemy tej mocy Ducha Świętego, no właśnie i do modlitwy, i do wyznawanej wiary, bo Duch Święty, mówimy, jest jak wiatr. Może go nie widzimy, ale widzimy jego działanie, nie? Że wiatr wieje, poruszają się gałęzie i też mówię, o, wieje wiatr. A Duch Święty, kiedy działa, to działanie Jego też jest widoczne po owocach. Jak mówi święty Paweł w liście do Galatów, że owocem działania Ducha jest między innymi miłość, radość, pokój, uprzejmość, szczerość, czystość, wstrzemięźliwość. Jesteśmy napełnieni Duchem Świętym nieustannie. I na koniec powiem myśl, piękna modlitwa święta Edyta Stein tak modliła się podczas ostatniego w jej życiu zesłania Ducha Świętego. Kim Ty jesteś, słodkie światło, które przepełnia mnie i rozjaśnia ciemności mego serca. Prowadzisz mnie jak matczyna ręka. Gdybyś mnie opuścił, nie potrafiłabym uczynić nawet jednego kroku. Jesteś przestrzenią, która otacza mój byt i zawiera go w sobie. Ty, który przewyższasz każde imię, Duchu Święty, miłości odwieczna.
Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, bądź gościem naszego życia, bądź z nami, kieruj z nami, oświecaj nas, bo Ty jesteś. Chwała Duchowi Świętemu.
Chwała Duchowi Świętemu. Amen.